Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tarasu. Dzisiaj zapraszam Was na gimnastykę, gimnastykę poranną dla seniorek, którą staram się wykonywać w miarę systematycznie. Dzisiaj chciałam na moim pięknym tarasie wśród tych przepięknych, cudnych kwiatów i tej scenerii jesiennej, ale jednak się nie da, <laughs> jednak jest troszeczkę za zimno i przechodzę znowu niestety do mieszkania. Każdy dzień zaczynam od ciepłej wody, od wypicia szklanki ciepłej wody z paroma kroplami cytryny. W tej chwili jest to moja druga szklanka. Druga szklanka, ciepła woda. Lubię taką bardzo ciepłą i parę kropel cytryny i ją wypiję przed ćwiczeniami. Zachęcam Wam, ale wiem, że Wy też pijecie ciepłą wodę z cytryną lub samą ciepłą wodę też jest dobra, bo czasami jak nie mam cytryny, to piję samą ciepłą wodę albo z jakimiś ziołami, z rumiankiem, czy z jakimiś, czy z miętą.
Do drugiej dlatego Państwo kolana.
Oczywiście ćwiczenia wykonuję z Alą Żelazą dla seniorów.
Tułów nieruchomy, tempo wiecie, takie jakie
Nie chcę Was zanudzać tymi ćwiczeniami, więc pokażę w przyspieszonym tempie.
z wydechem. Opuszczamy, łączymy ze sobą nogi i co? Idziemy zjeść to pyszne jabłuszko, napijemy się wody.
I już po gimnastyce cieszę się bardzo, że udało mi się zmobilizować do tej gimnastyki. Próbuję mobilizować się codziennie, ale nie zawsze mi to wychodzi, bo czasami jakieś inne obowiązki, wstanę sobie za późno, coś tam zaczynam robić, albo muszę wcześniej wyjść na jakieś zakupy, a no po prostu muszę sobie tak zaplanować dzień, żebym miała też czas dla siebie, dla swojego ciała, czyli dla gimnastyki, tym bardziej, że nie jestem w pracy i mam ten czas i wszystko zależy ode mnie, jak go zorganizuję. Po takiej gimnastyce czuję się rzeczywiście bardzo dobrze, czuję się lepiej, czuję się jak nowonarodzona. Czasami odkładam ją na popołudnie, na wieczór, ale potem to nie wychodzi, bo do takiej gimnastyki trzeba się też przygotować. Trzeba mieć odpowiednie ubranie, leginsy czy getry, jakiś t-shirt, a potem trzeba się odświeżyć, więc to też zajmuje troszeczkę czasu w ciągu dnia. Dlatego najlepiej dla mnie jest, jeżeli tą gimnastykę wykonuję zaraz po przebudzeniu, czyli mycie zębów, odświeżenie, szklanka ciepłej wody i gimnastyka 10-15 minut. To nie musi być te 20 minut, które zrobiłam dzisiaj, ale wystarczy 10-15 minut, aby rozruszać trochę nasze mięśnie. Przynajmniej ja, czuję się bardzo dobrze i uważam, że Zachęcam Was, nie to, że uważam, tylko zachęcam Was do takich króciutkich ćwiczeń dla siebie, dla swojego ciała. Ciekawa jestem, czy też ćwiczycie i z kim, bo Ole Żelazo to właśnie Wy mi podpowiedziałyście. Wy powiedziałyście mi w komentarzach, że jest świetna i rzeczywiście bardzo lubię z nią ćwiczyć i serdecznie ją Wam polecam. Ja ćwiczę najczęściej, kiedy Ola ubrana jest w takim zielonym kostiumie. Zachęcam. A teraz idę się odświeżyć, pomalować, bo dzisiaj wybieram się do miasta. I jadę do miasta, wstąpię do piekarni po dobry chleb i dobre bułeczki. Oprócz tego mam w Douglasie do odebrania przesyłkę, którą zamówiłam, którą odbiorę sobie w Douglasie i jeszcze zobaczę może TK Maxx, Peek & Cloppenburg. Także do zobaczenia. Może będzie matcha. Ale nie wiem, czy zdążę. Zwykle w Niemczech dużo Baustelle, czyli roboty drogowe i ja już stoję na prostej drodze, gdzie zawsze jedzie się 5 minut do miasta, czy 10, to tutaj 5 chyba, to tutaj będę chyba stała 10 minut, bo są jakieś budowy, przebudowy, remonty dróg. Nic z tego nie rozumiem. I czekamy. Czerwone światełko jest, ruch niesamowity. W końcu piątek. Co to już w dwie strony robi się zator. Bardzo podobało mi się to jasne futerko, musiałam je przymierzyć. Firmy Marc Cain, firma dosyć ekskluzywna i droga, a ta cena, jaką dojrzałam, to było ponad 200 euro, więc na takie futerko to nie było drogo. Widać gatunek tego futra, miękkość jest rewelacyjna. Niestety później zrobiłam zdjęcie ceny i cena była zupełnie inna niż myślałam na początku. No po prostu jakbym zobaczyła tą cenę na początku, to bym go nawet nie przymierzała. Te buty podobały mi się w TK Maxie, bardzo wygodne. Odebrałam zamówienie z Douglasa i kupiłam w TK Maxie takie właśnie pędzle. Bardzo fajne pędzle. Pędzli nigdy nie za dużo.
Nie zawsze mam ochotę na gotowanie, na stanie w kuchni i tak było tym razem, więc zamówiłam sushi. Sushi, które bardzo lubię. Nakryłam do stołu i przygotowałam herbatę, taką jesienną herbatę z kawałkami pomarańczy, z goździkami i do tej herbaty polski miód. Najlepszy, najsmaczniejszy, no o najlepszej jakości polski miód. Musi być, u mnie zawsze musi być w kuchni. I przyszło zamówienie, przeważnie zamawiam lub zamawiamy to samo, do tego są różne sosy i krewetki w tempurze, bardzo je lubię, przepyszne są te krewetki w tempurze, są to dania ciepłe, do tego krokiety chińskie, a właściwie krokieciki nadziewane warzywami, też są ciepłe, chrupiące, do tego jest sos słodko-kwaśny, ale bardzo smaczny i pasujący. I ciepłe sushi. Sushi zamawiamy przeważnie, nawet jak jesteśmy właśnie w tej restauracji, ciepłe sushi i ono wypełnione jest łososiem, tuńczykiem, awokado. No, bierzemy się za jedzonko, jestem taka głodna. Smacznego. Gorąca zimowa herbata z kawałkami pomarańczy i z miodem. Kocham kwiaty i często je sama dla siebie kupuję. Sama dla siebie, bo taką najpiękniejszą ozdobą dla mnie są właśnie kwiaty. Jest bukiet w wazonie, są świeże kwiaty w wazonie. A jeżeli chodzi o jesienne kwiaty, no to mam pięknie ozdobiony taras jesiennymi kwiatami i lubię też świece. Właśnie świece o takim jesiennym zapachu.
Zapraszam Was do kuchni. Dzisiaj będzie makaron w sosie pieczarkowym. Dorwałam taki makaron grube wstążki A, czyli ekologiczny i są tam nie proszek z jajek, tylko prawdziwe jaja. Tutaj makaron się już gotuje, tutaj jest gotowy sos, podsmażone pieczarki, do tego kawałeczki indyka i śmietana, 30, śmietana 30%. Podpatrzyłam w internecie, że najlepiej makaron bezpośrednio dodać do sosu i wtedy będzie on pięknie oblepiony tym sosem. I tak też właśnie zrobiłam. Ugotowany makaron bezpośrednio z garnka dodałam do sosu. Polecam, danie wyszło rewelacyjne i dużo zielonej pietruszki. Pokażę Wam teraz, co zamówiłam w Douglasie, co odebrałam. Zamawiałam rzeczy w Douglasie online, dlatego że online są dużo tańsze niż jeżeli chcę kupić coś stacjonarnie w Douglasie. To kosztuje 100% cena regularna, a zamawiając online są różne promocje, obniżki, zniżki, czyli zawsze lepiej kupować online, jeżeli się oczywiście wie, jaką rzecz kupić, bo nie ma tutaj żadnej konsultantki, która może poradzić. Konsultantki takiej kosmetycznej, która może nam doradzić, jaki kosmetyk dla naszej cery jest najlepszy, jaki kolor. Bardzo lubię oglądać młode youtuberki, tutorial makijaży. One to wykonują w taki sposób profesjonalny. Pięknie są, pięknie się malują, pięknie wyglądają po wykonaniu tego makijażu. Oczywiście przed też są piękne, ale po jeszcze piękniejsze. Więc ja też chcę być jeszcze <laughs> jak te młode dziewczyny, więc też chyba też nam wolno po 60 się malować. Więc też sobie kupiłam. Sam wszystko pokażę, co.
Co kupiłam? Suzy i ostatnio Suzy malowała się takim podkładem firmy Sensai i mówiła, że dla jej cery, dla jej skóry ten podkład jest najlepszy. Sensai 203, numer 203, nawet zapamiętałam sobie numer. I zamówiłam właśnie ten podkład Sensai, żeby go wypróbować, czy jest rzeczywiście taki dobry i czy można go porównać z moim ulubionym podkładem Estée Lauder Double Wear, który też zamówiłam, bo miał świetną cenę. Ta kosztuje około 50 euro, a można go kupić za 35-37 euro. Czyli jest duża różnica. Czyli mam dwa podkłady. Ten będę próbowała, ten oczywiście jest moim ukochanym podkładem. Dużo też słyszałam o retinolu. Nigdy nie używałam retinolu do twarzy i postanowiłam kupić sobie z Ordinary. Jest to świetna dla mnie firma. Właśnie taki retinol 1%. Ciekawa jestem, czy też używacie krem z retinolem i jakie są rezultaty, czy rzeczywiście twarz jest, ta cera jest taka rozjaśniona, taka błyszcząca, jakby odmłodzona, kiedy używa się tego retinolu, czy można go używać teraz jesienią. Muszę przeczytać i dowiedzieć się, albo może napiszecie mi w komentarzach, bo jeszcze jest opakowanie zamknięte. Dzisiejszy makijaż zrobiłam za pomocą tego podkładu. Nałożyłam na twarz nowy podkład i ten podkład nałożyłam pędzelkiem, tak jak pokazują influencerki w tutorialach makijażowych. Najlepiej podkład nakłada się pędzelkiem. Oczywiście najpierw go tutaj rozprowadziłam na ręku, żeby się zagrzał. Później pędzelkiem tutaj i rozsmarowałam tym pędzlem na twarzy. Wcześniej oczywiście przygotowałam tą twarz, twarz była czyściutka umyta i na to zamiast bazy, bo nie mam żadnej bazy pod makijaż, u mnie tą bazą jest krem Vichy. Krem Vichy na noc, bo krem Vichy na dzień jest za suchy. On jest taki jakby mało nawilżający i jest dla mnie za suchy. Myślę, że dlatego, że ma SPF 50 w sobie. Tu jest SPF, nie wiem ile, ale 25. Tu jest SPF, wszędzie są te SPF, jeszcze krem z SPF-em, to chyba mamy tego SPF-u 100, czyli dla mnie to jest za dużo i ten SPF mi wysusza bardzo moją skórę na twarzy.
Pierwszy raz malowałam, nakładałam właściwie ten podkład za pomocą pędzelka, ale muszę do tego się przyzwyczaić. Przeważnie podkład <clears throat> nakładam ciepłymi palcami. Tak najlepiej. Czasami gąbeczką, tą zmoczoną gąbeczką, ale najbardziej lubię tak właśnie podkład nakładać sobie ciepłymi palcami, tak na twarz. On się rozgrzewa tutaj moimi rękami i tutaj pięknie go rozprowadzam na twarzy. Uczę się, tak jak influencerki, rozprowadzać właśnie pędzelkami. Taki makijaż, nowy makijaż. Nie wiem, czy Wam się podoba taki nowy makijaż, czy może pokazać w jakimś filmiku moje nowe kosmetyki, jak się maluję, jak robię sobie ten makijaż. Jest makijaż dość delikatny, nie maluje się za mocno, nie są to jakieś smoki, ale taki normalny, troszkę jakby do góry wyciągający oczy, tą opadającą powiekę. Staram się ten makijaż zrobić, żeby ta opadająca powieka była wyciągnięta do góry. Ciekawa jestem, czy Wam się podoba, czy chciałybyście taki tutorial. To, co umiem, to, co nauczyłam się, chętnie bym Wam też, mogłabym Wam przekazać. Takie kosmetyki, te pędzle też są świetne. Kupiłam je w TK Maxie, kosztowały 8 euro czy 9 euro, 9 euro. 3 pędzle. Są to pędzle markowe Anne Klein, ale naprawdę są świetne, świetne. Nie żałuję, że kupiłam i jeszcze są takie dwustronne, czyli tak jakbym miała 6 pędzli. Nawet jeżeli będę się pakowała do pracy, to zobaczcie, mam 6 pędzli. A tutaj są 3. Taka wygoda też dla mnie. Moje oczy wymagają blefaroplastyki, czyli zmniejszenia tego nadmiaru skóry na powiekach, bo jest naprawdę go za dużo i bardzo, bardzo chciałabym sobie zrobić właśnie tą operację powiek. Czy mi wyjdzie może w przyszłym roku, może za 2 lata, zobaczę, kiedy po prostu będzie dobry czas i kiedy będę miała odwagę. Jeszcze chciałam coś powiedzieć. Podpatrzyłam u youtuberki, która jest makijażystką, czyli jej zawód to są właśnie wykonywanie makijaży i robi je też na modelkach. Bardzo chwaliła tą pomadkę Yves Saint Laurent, Yves Saint Love Shine, Yves Saint Laurent. Ja mam numerek 211, też mówiła, że ten numer jest dosyć dobry, też go zamówiłam przez internet. Gdzie ta szminka jest? Nie wiem, co z nią zrobiłam. Za chwileczkę przyniosę, bo chyba <laughs> jest właśnie w łazience, bo nią mam pomalowane usta.
Jest ta pomadka, była w łazience, bo nią właśnie malowałam usta. Tak wyglądają. Taka jest ta pomadka. Może troszkę taką czerwoną zamówiłam, ale jak będzie dobra, to zamówię sobie też inny kolor. Bardzo lubię pomadki i ciągle wydaje mi się, że mam ich za mało. Ciągle je gdzieś gubię. Jest taka dosyć czerwona, ale jest mięciutka i z takim połyskiem. Także jeszcze ta pomadka, zapomniałam o niej powiedzieć, bo po prostu była w łazience. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmiki, za to, że macie czas i poświęcacie ten czas też dla mnie. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam za cudowne, z serca płynące życzenia zdrowia. Mój partner czuje się troszkę lepiej, troszeczkę lepiej. Był kryzys, był taki parę dni temu, naprawdę temperatura 38,9, także taki kryzys, ale jest już dużo lepiej. Więc cieszę się, myślę, że to dzięki Waszej dobrej energii też. A ja tutaj pokazuję Wam takie normalne moje życie, codzienność, co kupuję, czym się cieszę, jakimiś drobiazgami, co podglądam w internecie. Ja też chcę się jeszcze cieszyć życiem, chcę jeszcze coś sobie kupić, chcę coś dobrego zjeść, chcę coś dobrego ugotować, napić się dobrej kawy na mieście, wypić sobie pyszną maczę. Chcę takiego normalnego życia. Myślę, że jak mój partner będzie już zdrowszy, to sobie gdzieś będziemy mogli wyjechać, czy właśnie wspólnie razem pójść do restauracji. A tak teraz to jestem właściwie tutaj, no muszę tutaj być i muszę mu w takiej sytuacji troszkę pomagać. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia i jeszcze raz dziękuję. Dziękuję bardzo za Wasze cudowne życzenia. Pa, pa!